Czego można życzyć, jako że księgowi to ludzie niezmiernie zapracowani, a zatem, żeby w tej pracy było jak najmniej problemów, najmniej kłopotów z niejasnymi, zawiłymi przepisami, a jednocześnie, aby coraz częściej księgowi stawali się autentycznymi partnerami dla przedsiębiorców, dla biznesmenów, dla menedżerów, z uwagi na to, iż dzisiaj na znaczeniu bardzo nabiera funkcja informacyjna rachunkowości. Kto ma informację, ten jest użyteczny w biznesie. I chodzi o to, aby mieć tę informację rzetelną, szybko, ale jednocześnie i bezpieczną. W związku z tym chcemy większy akcent położyć na zagadnienia bezpieczeństwa danych księgowych. Stąd takim jednym z elementów tego będzie organizowana jesienią, przygotowywana przez Zarząd Główny Stowarzyszenia i Radę Naukową konferencja na temat cyberbezpieczeństwa, ale w obszarze rachunkowości.
W wielu korporacjach właśnie księgowi jeszcze traktowani są narzędziowo. W moim przekonaniu nieszczęściem jest, że właśnie ci dyrektorzy finansowi, od których bardzo dużo zależy, bo to są przepływy, to są środki pieniężne, za mały nacisk kładą na rachunkowość, za mało znają tą rachunkowość, bo to są dwa obszary bardzo w moim przekonaniu sprzężone. Może nie mówmy o tych 3 czy 5% spółek giełdowych, gdzie nieco inne wymagania są, nieco inne raportowanie jest, ale jeżeli popatrzymy na te 95% obrotu gospodarczego, czyli te małe jednostki, to świadomość zarządów na temat rachunkowości, na temat podatków w moim przekonaniu jest niewystarczająca. Bardzo często słyszę odpowiedź: to nie ja, to główny księgowy.